Stefana Romeckiego, Kukiz'15.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Szanowna Młodzieży na galerii. Przedstawiam w imieniu klubu Kukiz'15 stanowisko wobec uchwały w sprawie 50. rocznicy śmierci Romana Ingardena. Roman Ingarden, jeden z najwybitniejszych polskich filozofów, fenomenologów, kształtujący myślenie wielu pokoleń Polaków, w pełni zasługuje na upamiętnienie. Doktorat uzyskany u Edmunda Husserla nie zamknął Romanowi Ingardenowi widzenia świata tylko w ramach teorii husserlowskiej. Wręcz odwrotnie, podejmował szeroką polemikę z poglądami swojego mistrza i ich krytykę, stając na pozycji racjonalisty. Ingarden nie odrzucił jednak innych punktów widzenia. Był wzorem naukowca, dla którego dyskurs akademicki oparty na właściwie przyjętych założeniach, tezach jest ważniejszy niż uparte, zacietrzewione trwanie przy raz obranych poglądach. Wychodząc od fenomenologii, z czasem ukształtował własną, mającą szerokie grono zwolenników szkołę filozoficzną na miarę jego wewnętrznej suwerenności wbrew zniewolonej rzeczywistości wokół. Prezentowane poglądy pozwoliły Romanowi Ingardenowi na zmierzenie się w wyjątkowo niesprzyjających dialogowi i rozwojowi intelektu czasach podstawowymi dla egzystencji człowieka tematami. Wspaniałym dowodem tego jest jego pomnikowe dzieło Spór o istnienie świata, napisane w okresie najczarniejszej nocy niemieckiej okupacji, a także przykład krytyki czystego rozumu Immanuela Kanta, dokonany w okresie pozbawienia Ingardena prawa do wykładania w Uniwersytecie Jagiellońskim. Dorobek naukowy Ingardena jest imponujący, ale znacznie ważniejsza jest prezentowana przez Ingardena konsekwencja postawy, wyborów i wierności zasadom. Pokazał tę wierność w latach okupacji niemiecko-sowieckiej, kiedy włączył się we Lwowie w działania tajnego nauczania na poziomie szkolnictwa średniego i uniwersyteckiego. Ingarden nie podjął w żadnej formie kolaboracji z okupantami. Po zakończeniu II wojny światowej, mimo świadomości sowieckiej i komunistycznej okupacji w realiach coraz bardziej panoszącej się w polskich uczelniach ideologii marksistowskiej, pozostał wierny swoim poglądom i dokonywał druzgocącej krytyki teorii Marksa, za co zapłacił sześcioletnim zakazem wykładania. Korespondencja z Edytą Stein miała niewątpliwy wpływ na jej poglądy i przyjętą postawę. Postrzegała ona bowiem obowiązki człowieka nauki, a przede wszystkim zasady etyczne w sposób podobny jak Ingarden. Z kolei Karol Wojtyła czy Józef Tischner są przykładem uczniów Ingardena, który nawet nie utożsamiając się z niektórymi poglądami swojego mistrza, przyjęli od niego elementy sztuki dyskursu wywołujące konieczną refleksję nad prezentowanymi tezami czy teoriami. Klub Kukiz'15 opowiada się za przyjęciem procedowanej uchwały. Dziękuję.
Bardzo dziękuję.